Każdy, kto chciałby wstąpić w szeregi tej formacji, musi spełnić następujące wymagania. Przede wszystkim posiadać obywatelstwo polskie, posiadać nienaganną opinię, nie być skazanym prawomocnym wyrokiem sądu za przestępstwo lub przestępstwo skarbowe, korzystać z pełni praw publicznych, posiadać co najmniej średnie wykształcenie, posiadać odpowiednią zdolność fizyczną i psychiczną do służby w formacjach uzbrojonych, dawać rękojmę zachowania tajemnicy stosownie do wymogów określonych w przepisach o ochronie informacji niejawnych, a także osoby podlegające kwalifikacji wojskowej powinny posiadać uregulowany stosunek do służby wojskowej.
E, Jak wygląda proces e, przyjmowania do policji? Składamy dokumenty, co dalej?
Żeby zacząć rekrutację, musimy złożyć podanie skierowane do komendanta wojewódzkiego policji. Po złożeniu takich dokumentów, takiego podania należy załączyć wszystkie posiadane dokumenty, czyli wszystkie świadectwa ukończenia szkoły, kserokopia oraz oryginały do wglądu. Przed złożeniem dokumentów warto zapoznać się z ogłoszeniami o naborze zamieszczonymi na stronie zarówno Komendy Powiatowej Policji w Chrzanowie, jak i komend wojewódzkich, między innymi Komendy, Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie. Po złożeniu wymaganych dokumentów, a także kwestionariusza, który wypełniamy tylko część A i B, następnym etapem kwalifikacji jest przystąpienie do testu wiedzy. Test składa się z czterdziestu pytań. Przy każdym pytaniu są do wyboru cztery odpowiedzi, z których tylko jedna jest prawidłowa. Za każdą prawidłową odpowiedź kandydat otrzymuje jeden punkt. Pytania obejmują zakres funkcjonowania policji. Po testach z wiedzy ogólnej przystępujemy do testów sprawności fizycznej. Kandydat, przystępując do takich testów sprawnościowych, musi posiadać zaświadczenie od lekarza pierwszego kontaktu o e, możliwości przystąpienia do takich testów. Po testach e, z wiedzy ogólnej i testach sprawnościowych e, oczekujemy na wyznaczenie terminu do badań psychologicznych. Badania psychologiczne odbywają się w komendach wojewódzkich policji. Jest tam zespół psychologów. Gdy przejdziemy badania psychologiczne, kolejnym etapem jest rozmowa kwalifikacyjna. Ten etap ma formę takiej luźnej rozmowy, mającej na celu ocenę przez zespół składający się zazwyczaj od dwóch do czterech osób. Jej celem jest bliższe poznanie kandydata i jego motywacji do podjęcia służby w policji. Ostatnim takim etapem jest już komisja lekarska. W ramach tego etapu kandydat zostaje poddany specjalistycznym badaniom lekarskim, na podstawie których komisja lekarska oceni psychiczną i fizyczną zdolność kandydata do służby w policji. Po przejściu kolejnych etapów taki kursant na sześć i pół miesiąca skierowany jest na szkolenie zawodowe podstawowe do jednej ze szkół policyjnych. Następnie po zakończeniu tego szkolenia w ramach adaptacji zawodowej policjant czasowo zostaje oddelegowany do pełnienia służby w oddziale prewencji policji. Czas delegowania wynosi średnio około trzech miesięcy, a potem po zakończeniu tej adaptacji wraca do swojej jednostki i tam pełni służbę.